Państwo, zgodnie z obietnicą informujemy Państwa natychmiast, jak tylko mamy informacje o nowych przypadkach Polaków, którzy są z wirusem korona. Mamy 4 nowe przypadki. Tak jak powiedziałem, spodziewamy się kilku przypadków w najbliższym czasie. Jeden pacjent to jest osoba, która podróżowała w tym autobusie. Dzięki temu, że zrobiliśmy testy, wiemy, że jest osobą, która jest zarażona wirusem COVID. Jest dwójka pacjentów, którzy powrócili z Włoch. To są pacjenci w Szczecinie i jeden pacjent w Wrocławiu, który również ma pozytywny wynik. Wszyscy pacjenci są objęci opieką medyczną. Wszystkie kontakty zgodnie z raportem Głównego Inspektora Sanitarnego, pana ministra Pinkasa, są namierzone. Ta dwójka pacjentów pokazuje działanie zgodnie z instrukcjami. Oni zgłosili się, poinformowali odpowiednie służby sanitarne, że są z rejonu wysokiego ryzyka. Ich prawdopodobieństwo zarażenia wirusem zostało określone jako umiarkowanie wysokie, ale byli bez objawów. W związku z tym po zgłoszeniu się do szpitali zostali objęci kwarantanną domową i dostali zdalnie, telemedycznie zwolnienie z pracy. Następnie poczuli objawy chorobowe w czasie kwarantanny, zadzwonili do inspekcji sanitarnej i zostali skierowani do szpitala i objęci już opieką medyczną. Tak wygląda sytuacja na dzisiaj, czyli w sumie mamy 5 pacjentów. Nie mamy żadnego pacjenta, który jest w stanie zagrożenia życia.